Jak dycha i się cieszy Micha, D jak dycha, luźny kaptur mnicha, D jak dycha i się cieszy Micha, D jak dycha, luźny kaptur. Nie mogę gadać, bo się ładuje telefon zaraz. No dobra. D jak dycha, wiele imion ma, D jak dycha, najebie się jak psa, D jak dycha. Dyskoteka gra, najpierw ja gra, potem patrzę, która mi da. Dycha to zwierz, każda świnia ci to powie. Sterydy jeźdź, klatę sobie zrobię. Moja mama nic nie powie, kiedy za szybciej nie zrobię. I idę z niej, bo nie odpędzę od kobiet. Jak dycha i się cieszy Micha. D jak dycha, luźny kaptur mnicha. D jak dycha i się cieszy Micha. D jak dycha, luźny kaptur mnicha. Dycha, wiele imion ma, D jak dycha. Najebie cię jak psa, D jak dycha. Dyskoteka gra, najpierw ja gra, potem patrzę, która mi da.
Byczku, jesteśmy na Hypixelu, zagramy sobie rundkę albo dwie rundki Bedwarsów. Zapraszam do dołączenia na serwer Discord. Zostaw suba, lajka, dzwona. Jeżeli film Ci się spodobał, możesz napisać jakiś miły komentarz albo napisz jakiś spoko hejcik, wiesz, o co chodzi. Ogólnie to zapraszam na streamki. W godzinach wieczornych staram się streamować codziennie na moim kanale. No i nie zapominaj o dołączeniu na serwer Discord, będzie podany gdzieś albo w opisie, albo wyświetli się Wam gdzieś na ekranie, więc widzimy się na arence. Dobra, już jesteśmy na arence. 5 sekund i się zacznie. W ogóle zapomniałem powiedzieć, że na streamkach sobie gram w Counter-Strike. Jeżeli ktoś chce ze mną pykać, to zapraszam, będzie Steam podany w opisie. I nie zapominajcie o łapce w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i dołączajcie na serwer Discord. Postanowiłem coś takiego, że w rok wbiję globala w CS-ie. Zostało coś koło, nie wiem, 280 dni, jakoś tak. Do końca roku chcę po prostu wbić sobie tego globala, nie? I myślę, że to będzie jak najbardziej git. Trzeba wrócić do tego, co się miało. I zobaczymy, nie? Więc tak, obudujemy szybko łóżko i lecimy na diamenty. Co jest 5? Dobra, nieważne. Cyk, cyk. I lecimy. Są... Kurde, dobra. Na diamenty nie będę pierwszy. To może obuduję łóżko po prostu.
Nie no, nie gadaj, że on już ma TNT. Jak ma, to pozdro. Nie chciałbym zginąć ogólnie. Tak wam powiem. Dobra, gościu malinowy. Padasz. Git. To ja w tym czasie mogę sobie pójść na diamenty. O, git. Super. Mamy diamenty. Aż 4. Co chłop robi w ogóle? Tutaj. Wiecie co, ja te diamenty sobie schowam. Dobra, lekkie warzywo. Ale... Kurde bela. Dobra, lecimy dalej. <clears throat> Gdzie on jest? O, chuj, jaki strzał. Ale mamy już sharpness. O, super. W ogóle będę chciał zacząć wrzucać jakieś ciekawe odcinki, więc jak macie jakieś ciekawe pomysły, to możecie pisać w komentarzach. Ja może coś z tego nagram. Jeżeli macie jakieś fajne gierki, to też możecie pisać. Chęcią sobie coś nowego pogram. Wiecie co? Iść na środek? No już tam jest chłop. Fireball potrzebuję. Jak będziemy mieli fireballa, to zniszczymy tego żółtego. Tak na moje. Dobra. Się tu... On będzie chciał iść na mnie? Powaliło go. Jest pijany chyba. Gościu, co ty ćwiczysz? Dobra, zielonych już nie ma. Białych też nie ma. Nie, no zielonych nie ma. Szarych nie ma. I to jest chyba Polak. Poduszka. Dobra, no. Jeden serduszko. Łatwo. Łatwiutko z gościem. Ja tu chciałem w ogóle jakieś bejsiki porobić. O kurde. O kurde.
2 HP. Jakby go teraz tu porobić?
Spierdalamy przed psami, jesteśmy kozakami. Walimy wiadra cały czas. Spierdalamy przed psami, jesteśmy kozakami.
Nie. No i dupa. Dobra. Dobra, to widzimy się na następnej arence i tyle. Dobra, już jesteśmy na następnej arence. I teraz mam w ogóle inny pomysł na tą gierę, bo tamtą zwaliłem trochę. Gdzie mam diament? Tam mam diamenty, więc trochę więcej potrzebuję tego żelaza. Jakby nie było. Item shop. Skrzynka. Dobra, i lecimy na diamenty. Ktoś się do mnie będzie budował? Chyba nie. Wszyscy obudowują łóżko. Dobra. Nie wiem, czy sobie czasem prota jakiegoś nie kupić. Może. Nie wiem. Teraz to chyba sobie szkło kupię jakieś. To i to. Dobra. Więc tak, to. Kurde, trochę zwaliłem. No, i to tak fast. Kurde. Chłop idzie na diamenty. Chłop idzie? Nie. Do mnie to się nikt nie buduje. To może kupimy sobie tego coś. O, kupimy sobie prota i na większy drop. Będzie dobra. Upgrades i prot. Kurwa mać. No i nie mam łóżka. Nie mam łóżka, no. No, o, tutaj go. On jest, dobra. Zabity. Gituwa.
Idziemy szybko na diamenty. Może się uzbierało akurat 4, to sobie kupimy. Dwa dopiero, dobra. Kupimy sharpness i weźmiemy żelazny miecz. <clears throat> I wtedy będzie można coś kombinować. Żelazny miecz, dobra. Trochę tego. Jedno to, dobra. No jeszcze jedno chyba mogę kupić, bo to 40, no. Git. White żyje? Żyje. I jeszcze ma łóżko, dobra. To nie wiem, czy Fireball rozwala drewno. Bo jeżeli tak, to rozwala, dobra. Się obawiam, że to nie jest miejscówka białych. No właśnie, biały jest tam. Ale tutaj możemy sobie wziąć złoto. O. Do białego potrzebuję TNT albo kill off. Kupię kill off. Zupgrade'ujemy go na diamentowy. Jeszcze może firebola jednego. I lecimy dalej. Dobra. Byleby mi tu pleców nie zrobił. Są szanse. Nie, dobra. Dobra, także to byłoby na tyle. Następny odcinek, nie wiem. Ten myślę, że będzie jeszcze dzisiaj, czyli w sobotę. To może następny poniedziałek też z Bedwarsów, albo nie wiem kiedy. Ale i tak zapraszam was na serwer Discord, tam są fajne ogłoszenia, kiedy dodaję jakiś odcinek czy coś, więc możecie sobie wbić. I będzie też okazja, żeby coś tam z wami popykać w CSK jakiegoś, w ligę albo nawet w Minecrafta. I niedługo będę startował z serwerem Medium HC, ale to jak na razie trwają prace nad nim, więc no. Także zostawcie subka, lajka, dzwona i jakiś fajny komentarz i trzymajcie się, cześć.